Witam, witam serdecznie. Tak, ogólnie jestem już po pracy, a dwa, e, dużo ludzi z pracy gratulowało mi za to, że ujawniłem dane tych osób i się pytali, skąd masz takie dane? To jest moja tajemnica, powiedziałem. No i dużo ludzi mi gratulowało za to, że, że jesteś mocniejszy i poza nie daje się w chuja zagrać. A ogólnie przypominam jeszcze raz, Lucjan Kupiec to jest Michał, co ma lat dwadzieścia osiem. Mieszka w Zakopanem. Eee, ale Janusz Kupiec, czyli Dominik, co ma lat dwadzieścia osiem, mieszka w Gdańsku. Mm, co tam jeszcze mam?
Arnold
An Arnold Kupiec e, ma na imię Kacper, jest informatykiem totalnym.
Kasper jest informatykiem. Uczy się.
Uczy się i inne rzeczy.
A nie wiadomo, czy nie zostanie wyrzucony ze szkoły.
No właśnie. Eee, co jeszcze tam mam?
Koko, ta ich przyjaciółka,
A właśnie, no. To jest,
ale to jest przyjaciółka Janusza Kupca, czyli Dominika.
czyli Dominika.
Często ze sobą odwiedzają. On jej, ona jego.
No właśnie. I jeszcze yy, yy, zaraz, zaraz, bo to wszystko mam rozpisane. A ten an, a, kupiec ma lat dwadzieścia pięć, ma na imię Tomek i jest z Warszawy.
Anakin Kupiec.
Wszystkie informacje macie na naszym kanale i tak będziemy dalej ujawniać innych osób. Plus do tego numery PESEL będziemy też podawać i się skończy <coughs> tego grania w chuja z nami. A dwa, po prostu myśleli, że będziemy gorsi, a oni wyszli na gorsi, bo ich dane osobowe są ujawnione i wy jako ludzie wszystko wiecie. Po prostu daliście się oszukać im, ich ogólnie. A bo ja ostrzegałem. Słuchajcie, słuchajcie, nie trochę, nie, nie, nie. Myśleliście sami się przekonać, przekonaliście się. No i macie po prostu, jak się mówi, po prostu daliście w chuja z nich zagrać. No i zakończyło się po prostu. I teraz macie dowód totalny, że z was w chuja grali, a wy się daliście ich zabawy wkręcać do tego stopnia, że was kręci w różne zabawy. Trzymajcie się, do usłyszenia.